Jestem po długiej podróży do cyrku. Ale znowu ta przeklęta Piggy chce nas więźnić. Trochę się już boję tu być, ale okej. Okay. Eee, co to jest? O, zielony klucz, wow! Tylko gdzie to jest? Gdzie to trzeba otworzyć? O, rozumiem już. Tu, tu. Tam była jeszcze deska. Już wiem, gdzie jest deska nawet. Hej. Tu może będzie deska. Okej. Już je, o. Piggy. Się. A! Ja nie chcę ginąć, Piggy, Piggy. Piggy nie. Uff, dobrze, że mnie nie zabiła. Uff. O, ała! A, to bolało. O, wow. Okej. Przebiegłam, uff. Co on za melodię w ogóle wydaje, Jezu. Trochę taka dziwna, powiem. I... Okej. A, i znowu to samo spadłem, ała. A, ała, a, a, moja noga, au. Ach. O, o. I Piggy tu idzie. Piggy tu idzie. Dobra, zawijam się do tyłu. Uff. Ech, ach, te, te wszystko um, dziwne, ach. Po tej podróży muszę chyba iść wynająć jakiś hotel.
O kurde, o kurde, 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 o! O! Zastrzelili piki, o, to fajnie, wow! I co jeszcze potrzebujemy? <clears throat> Okej. Mm, tylko gdzie to jest? Okej, i uciekamy. Uff! Uciekliśmy nareszcie. Y, co? O! Y, z, ach, to jest jeden z poni. To nie jest zarażony. Ryknę. Lepiej uważaj. Jestem Zuzi, a to mój przyjaciel Poni. Jestem. Jestem czysty Placek. Wek. O, o, o nie, to jej przyjaciel. No, nie martw się, mój przyjaciel ci pomoże. Tak. Y, dziękuję ci. To był aby jeden. Tak, tak. Tak, to była historia Piggy. Ta, do następnego. Siema.